Wiemy, powtarzam, z bardzo wysokim stopniem pewności, że doszło do wybuchu.
Wieczorne wystąpienie Jarosława Kaczyńskiego podczas obchodów rocznicy katastrofy smoleńskiej było właściwie powtórzeniem tez z filmu, który tego dnia pokazała podkomisja do spraw zbadania przyczyny katastrofy. Tez, że w Smoleńsku doszło do zamachu. Kilka godzin wcześniej na Krakowskim Przedmieściu przemawia prezydent Andrzej Duda. W odróżnieniu od ubiegłorocznego wystąpienia, w którym prezydent spokojnym tonem namawiał do przebaczenia, tym razem podniesionym głosem dopomina się sprawiedliwości.
W znaczeniu tym, jakim powinien się zająć wymiar sprawiedliwości i organy ścigania, i państwowe służby.
I nie pozostawia złudzeń, wobec kogo ta sprawiedliwość powinna zostać wyciągnięta.
Kiedy spojrzymy na tamten czas, kiedy spojrzymy na następne lata, to z przykrością cisną się na usta słynne słowa tamtego ministra. Państwo polskie istnieje tylko teoretycznie.
O sprawiedliwości mówi też Jarosław Kaczyński.
W żadnym wypadku nie odrzucamy sprawiedliwości, nie odrzucamy prawdy.
A jego przemówienie momentami brzmi jak manifest polityczny, manifest w obronie wspólnoty.
Przez mniejszości, które się boją tej prawdy, ale boją się także o swoje interesy, bo naprawiamy Rzeczypospolitą i te interesy są zagrożone. Ale ta wspólnota, choć dziś boleśnie podzielona, musi się kiedyś zjednoczyć.
Póki co podziały są nader widoczne. Obchody rocznicy katastrofy smoleńskiej osobno świętują przedstawiciele i zwolennicy Prawa i Sprawiedliwości, osobno władze Warszawy. Ci pierwsi najpierw mszą w warszawskiej archikatedrze i apelem pamięci przed Pałacem Prezydenckim. Na Powązki delegacja rządowa jedzie dopiero wtedy, gdy cmentarz opuszcza delegacja władz miasta i politycy opozycji. Po południu premier Szydło i prezes PiS odsłaniają w kancelarii prezesa Rady Ministrów tablicę pamiątkową i tu też padają słowa, które raczej dzielą niż łączą.
Doszło do tragedii, w której mieliśmy do czynienia z jednej strony ból wielkiej, ośmielam się powiedzieć, tej lepszej części narodu, ale mieliśmy też i eksplozję zła, eksplozję nienawiści.
Zresztą na samej tablicy znajdują się tylko trzy nazwiska spośród 96 ofiar katastrofy. Lecha Kaczyńskiego, Przemysława Gosiewskiego i Zbigniewa Wassermana. Więc nawet mimo takich deklaracji z obu stron sceny politycznej,
Ten dzień powinien łączyć, a nie dzielić.
Nie ma to znaczenia, czy ktoś jest z PiSu, czy nie. My o swoich przyjaciołach pamiętamy i o wszystkich, którzy zginęli w Smoleńsku. Tam byli też nie tylko członkowie partii Prawo i Sprawiedliwość.
trudno uwierzyć, że obchody rocznicy katastrofy smoleńskiej nie zostały zawłaszczone przez jedną partię i że kiedykolwiek staną się okazją do zjednoczenia Polaków. Jonasz Jasnorzewski, Onet.